Witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony standardowo ja, czyli Bóbr. A dzisiaj będziemy w dalszym ciągu progresować. Jak widzicie, tu się robią narkotyki. Jedne, drugie. Potrzebujemy więcej na pewno narkobery, bo no nie mamy ich za dużo. Jak widzicie, mamy 28 level. No i przydałoby się w końcu zrobić piec. No akurat się możemy zająć dość szybko. Czego nam tam brakuje? Flint i stone. Zrobimy sobie piec. Zrobimy sobie smithy, zrobimy sobie metalowe itemy. I będziemy w dalszym ciągu zajmować się tym, czym zajmujemy się najlepiej, czyli chodzeniem i zbieraniem narkotyków. Bardziej na narkotyki. No niestety, tak wygląda ta seria, ale spokojnie, bo zostało nam już tylko szybko matematyka, 37 poziomów. Czy to dużo, czy mało, to sobie odpowiedzcie sami. Ale już nie jest najgorzej. Jeszcze 50. Między odcinkami zabiłem kaprozucha, który gdzieś tutaj chodził. Miałem to nagrać, ale szczerze mówiąc umarłem od niego z jakieś dobre 5 razy i nie chciałem wstawiać filmu, gdzie jedyne co robię, to chodzę i umieram. Więc go nie wstawiłem. Tutaj sobie chodził ten kapro. No i go ostatecznie tak ładnie powiem sprzątnąłem. To jest Pteruś, tu jest jakiś Belzebufo. No tu nie jest najbezpieczniej, nawet myślałem przez chwilę, żeby tutaj kolce postawić, ale z drugiej strony sobie tak myślę, po co? Po co nam kolce? Możemy oswoić na przykład Sarko. Ej, to nawet nie jest głupi plan, oswójmy Sarko sobie. Bo dzięki temu... Na który level siodło na Sarko? 35. Nie pamiętam, czego ja będę potrzebował, ojeju. Ale bynajmniej można sobie oswoić go. To jak już chyba wcześniej kiedyś mówiłem, że sobie rybki będziemy nim ładnie łowić. Co jest bardzo przyjemne. Więc why not? A on nie będzie jakiś bardzo trudny do oswojenia, bo... No to jest Sarko, no już wam pokazywałem, jak go zabijam. No to to jest taka sama mechanika, jak go oswajasz. Po prostu trochę się cofasz. Dobra, idziemy do tej naszej bazy. Czy jak to sobie nazwać? Dobra, musimy iść się napić. Trochę mięsa by się jeszcze przydało przepiec, bo na to też będziemy narzekać niebawem. No i my pójdziemy, oswoimy tego Sarko. Mógłbym spróbować z tym Baryonyxem, którego tam widzicie w oddali.
Ale siodło na Baryonyxa jest na 49 poziom. Wątpię, żeby mi się chciało tak długo czekać. No i druga rzecz, Barry jest lepszy. To na pewno, ale ilu twórców oswaja w losowym momencie swojego życia Sarkozucha? No właśnie. Dlatego my sobie Sarko oswoimy. To czemu by nie? Dobra. Zbieramy jak na razie metal. Potrzebujemy go. Jeszcze jeden. Proszę. Dobra, to chyba nie chce mi wypaść. Tutaj może mam... Nie mam nigdzie nawet jednego metalu? To jest... Czego potrzebuję? Wooda. To, że wooda nie mam, to też jest trochę wstyd. Ogólnie wątpię, że wygrać słyszycie. To akurat dość słabo. Nie powiem wam, że nie. Ale trochę średnio wiem, co z tym zrobić. Więc się trochę musicie przemęczyć. Ale dobra, to mamy, to mamy. Czego potrzebujemy? Ok, Smite już też praktycznie mamy. A dobra, tu jest jednak przepalone mięso, już nic nie mówiłem. Tu sobie damy to, tu sobie damy to. Weźmiemy sobie trochę tecza, zrobimy trochę strzał. Zrobimy sobie bola. Trzeba tylko jedną. A, fibera już nie będę miał. Ech, kocham. Kocham fiber. Nie, serio, zbieranie fibera to jest jedna z moich znienawidzonych rzeczy w tej grze. To już wam na pewno mówiłem. Nienawidzę zbierać tego. Dosłownie, łazisz od krzaka do krzaka, klikasz E, to jest bardzo łatwe, ale... Nie wiem, nie lubię tego. Dobra. Zróbmy sobie jeszcze... No z 3 powiedzmy. To możemy wywalić. I będziemy mogli zaraz iść po naszego nowego kolegę. Tylko do tego to ja bym sobie crossbowa zrobił. W ogóle nie dodałem sobie chyba tych rzeczy. Pikę. To tyle w sumie. Jak to tam z tym metalem? Superaśnie. Możemy właśnie sobie zrobić. I zaraz nam się przepali kolejne. 6 bierzemy dlatego, że jeden będzie na... Tutaj. Jeden będzie na kilof. A kilofa potrzebujemy po to, żeby kopać więcej metalu, a więcej metalu potrzebujemy na to, żeby sobie robić kilof. I inne takie fajne rzeczy. Więc i tak, i tak na jedno wychodzi. Dobra, to wszystko sobie możemy ładnie włożyć tutaj.
Kilofik możemy wziąć. I jak zwykłym kilofem kopaliśmy dość długo trochę metalu, no to tym kilofem to już idzie pięknie, praktycznie nie muszę w ogóle się już martwić o zapasy metalu. Więc tu akurat jestem strasznie zadowolony. Bo już w tym momencie tak naprawdę jesteśmy na prostej drodze do tego, żeby zrobić sobie wywernę. Tego, czego potrzebujemy teraz najbardziej, to jest cierpliwość, będąc szczerym. Bo w tym momencie mamy już wszystko. Poza levelem oczywiście. Mamy źródło, które będzie dawać nam level, mamy kilof, w którym sobie ogarniemy tak naprawdę wszystkie potrzebne nam rzeczy. No jedyne co, no to ta cierpliwość, żeby sobie cały czas tego levela gdzieś tam dodawać. No jest to nużące. Nie powiem, że nie. Nudzi mnie trochę siedzenie. Szczególnie nagrywanie tego. Bo trudno jest czasami wymyśleć, co masz robić w odcinku, w którym ty siedzisz i jedyne co robisz, to kopiesz na przykład. No ale staram się, dostałem takie wyzwanie, nie zamierzam go porzucać. Nie jestem słaby. Jestem potężny. Dobra, nie no, zgniłego mięsa to nie wyrzucamy, to jest zawsze jedno zgniłe mięso. W międzyczasie możemy sobie pójść, pozbierać jagódki parazaurem. Bo czemu by nie? Siup, siup. Też myślę, gdzie bym chciał w ogóle tego Sarko oswoić. W sensie, czy ja bym go chciał tam oswajać, czy sobie go tu przyprowadzić. Tutaj by było chyba bezpieczniej, bo tam jest ten Baryonyx, a mi się z Baryonyxem nie chce za bardzo klepać. W ogóle wiem, że to, co robię, może wam się nie podobać, że ja używam gammę, bo wiecie, psuje klimat gry, bo w grze było tak, że pochodnie trzeba mieć i tak dalej. Ludzie, jeżeli ktoś naprawdę nie używa w tej grze gammy i to z własnej woli, to w takim razie boję się tej osoby, bo Ark jest tak ciemny, tak brzydki, jak nie ma światła, nic nie da się zobaczyć i tak dalej. Ja wiem, że to jest w zamyśle gry, bo gra na tym polega. Czy mnie to jakoś bardzo interesuje? Absolutnie nie. Gram w tą grę tyle lat i najprawdopodobniej nigdy nie brałem zbytnio pochodni, chyba że chciałem się ogrzać. Więc jakby nie pozdrawiam. No i ja cały czas czekam na żółtooką traszkę, aż on będzie robił swój challenge. Wiem, że to oglądasz, więc że ja czekam. Ja jestem cierpliwy. No i poczekamy.
Poczekamy sobie. Jak ktoś powiedział, chcielibyście, żebym nagrał reakcję na filmy Żółtookiej Traszki. Tylko właśnie myślę, jak ja będę chciał to zrobić, czy to będzie jeden większy film, czy to będzie jeden film, jedna reakcja, czy jak to bym chciał zrobić. Sporo jest możliwości. Zobaczymy, jak będę chciał. Bo no bądź co bądź jeden długi film to jest montaż, którego nie zawsze mi się chce robić. Wiem, że teoretycznie, wiecie, YouTube, powinieneś się starać. Ludzie. Ja to się staram, żeby nagrać dla was teraz odcinek. Więc bądźcie zadowoleni z tego. Dobra. Trzeba w tym momencie jeszcze trochę więcej jagódek zabrać i wracać już powoli do baziorki. Jezu, myślałem, że coś do mnie biegnie. Sabertootha bym sobie oswoił. Sabertooth jest w ogóle tak dowalonym stworzeniem. Ja osobiście myślę, że wiele ludzi nie docenia Sabertootha w tej grze. Bo w sensie to jest jak najbardziej też uzasadnione, bo on zwyczajnie ma mało hapsa i tak dalej. Jest taką trochę też pipką do bicia. Nie powiem, że nie, ale wylewelowany dobrze Sabertooth miodzio. I można powiedzieć, że
Ale wszystko, co jest dobrze wylewelowane, może być silne.
no tak, no tylko, że Sabertooth jest zwyczajnie bardzo szybki, ma skok, od którego nie traci HP, jak na przykład Raptor. Jakby Raptor to jest też stan umysłu w ogóle. Jak dla mnie stworzenia, które mogą skakać, powinny mieć zmniejszone obrażenia od upadku. No to jest raczej dość logiczne, nie? Że jeżeli coś umie skakać, no to zazwyczaj potrafi jakoś się zamortyzować. Nie, Raptor nie potrafi. Jeżeli spadniecie z większej odległości, to po prostu umrzecie. Teraz mam jakiegoś dziwnego laga. Trochę mi się to nie podoba. Proszę. O. Wróciłem do was po <laughs> małej przerwie, bo wywaliło miarka. Nie wiem dlaczego, ale wywaliło miarka. <laughs> Więc musiałem go zresetować. Przyciszę sobie tą grę. Musiałem go zrestartować. No ale nic się w sumie większego nie stało. No, metal mi się dalej przetapia. Szczerze mówiąc, zupełnie zapomniałem, jak ja przed tym, jak no właśnie mnie wywaliło, miałem wątek. O, tu jeszcze zdążę i to, i już nie zdążę.
Bo taka ciekawostka, pomiędzy nagraniem tego segmentu filmu, a tamtego minęło jakieś dobre 2 dni. <laughs> Bo miałem to zrobić wcześniej, w sensie nagrać i tak dalej, ale ostatecznie tego nie zrobiłem. I nie wiem zupełnie, co ja miałem robić, nie wiem, o co tu chodzi i tak dalej. Bynajmniej. Pamiętam, to jeszcze umiem pamiętać, że miałem oswoić Sarko. No i my po tego Sarko pójdziemy, jak najbardziej. Na początek tylko sobie crossbowa zrobimy, bo crossbow to jednak coś jest praktycznie niezbędnego. Dobra, to możemy wywalić. Więc możemy sobie pójść. No, w tym odcinku jeszcze może tego Sarko nawet oswoimy. Dobra, stwórzmy tak 20 strzał. Trank. Gammę czwórka, bo w zasadach nie było, że nie mogę tego używać. Dajmy sobie wagę i lećmy. Mamy 30 poziom, no my potrzebujemy jeszcze tych 35 poziomów. Szczerze mówiąc, jak ja o tym myślę, że ja tak dużo będę musiał nabijać tego levela, to mi się odechciewa. Bo to nie jest samo w sobie denerwujące to, że ja ten level muszę wbijać. Bo wiecie, to jest dla mnie okej. Tylko to, że ja to wszystko muszę nagrać. No niestety takie jest wyzwanie. A uwierzcie, że nagranie tego wszystkiego, jak tak chodzicie i musicie cały czas gadać. O, tam się wywaliłem sobie. Cały czas gadać, mimo tego, że absolutnie nie ma nic, o czym możecie zbytnio pogadać. Bo tak naprawdę, no, chodzicie i zbieracie narkobery. Dobra, tam jest ten Bary. Ja nie chcę tego Barry'ego. On by był dość niebezpieczny. Tam jest ten Sarko i tego Sarkusia to bym bardzo chciał, żeby on trochę tutaj może podszedł. Dobra, strzelmy sobie tak kontrolnie. Jeszcze raz. Nie wiem, gdzie to poleciało. Kurde, jeszcze trochę. Dostał? Nie. Boję się tego Baryonyxa, bo ja wiem, że jak on już mnie dopadnie, to jest po mnie. On jest za szybki, za silny, a ja nie mam nawet metalowej zbrojki, więc... No teraz dostał na pewno. Ja bym chciał, żeby on do mnie tutaj przyszedł, proszę. Proszę pana.
Proszę do mnie. Proszę pana. Tutaj. Tu jestem. No, przestań bić te dodo. Dziękuję. Dobra, weźmiemy go. Bardziej bliżej mojej bazy. Jak coś strzelimy. Nie wiem, który ty masz za bardzo level. To może być lekki problem. Siu. O, idzie, ale ty silny jesteś. No chodź. Chodź, chodź, chodź. Jup. Chodź, weźmiemy cię jeszcze bliżej, żeby ten Bary na pewno cię nie zabił. Jup. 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 Ojoj, ale ty silny jesteś, ojoj. Ale mógłbyś w sumie spać już powoli. I tak dobrze wiemy, że uśniesz. Mam za dużo narkotyków w bazie. Który ty masz poziom? O. Właśnie ten. Już ucieka. Chociaż fajniej by było, gdyby on nie uciekał do wody. Bo on w wodzie, no właśnie, jest za szybki dla mnie. Ojoj. Ojoj. <laughs> To było bliskie. Dobra, ale już właśnie torba. Ojoj, czyżby ktoś już usypiał? Dziwne, że on wtedy odszedł. Wiem, że powinienem robić większe odstępy pomiędzy tymi strzałami. O, no śpi. 130! No to ja się nie dziwię, dlaczego tyle strzał na niego poszło. Dobra, trochę tu spędzę na oswajaniu go, ale będzie cholernie warto. A ja mam 2 levele. Więc jeszcze lepiej. Ja muszę pilnować względnie czasu, jak to tam wygląda, żeby odcinek nie wyszedł za długi. Bo muszę pamiętać, że mam tamte 11 minut nagrane. Dobra, no to ten Sarko sobie będzie tutaj się tejmował powoli. Ale to jest świetny Sarko, naprawdę. Cieszę się, że go będę oswajał. Tylko nie wiem, czy mu... No na pewno to 40 mięsa mu nie starczy. Wypadałoby trochę więcej chyba mu dać.
Ale do tego to ja potrzebuję paru przedmiotów. A mianowicie strzał. Zdecydowanie większej ilości strzał, której nie mam jak na razie. Więc muszę ją sobie dość szybko ogarnąć. No on zaraz tam powinien zgłodnieć pierwszy raz. I zobaczymy, ile mu da. No jak mówiłem, on będzie fajny, bo mogę nim sobie rybki pozabijać. A rybki to jest bardzo dużo zgniłego mięsa, które będę mógł sobie robić. Szkoda, że w tej grze, wiem, że jakiś mod jest na to, ale szkoda, że ogólnie w tej grze nie ma czegoś takiego jak zgnilarka czegoś. Zgnilarka mięsa i tak dalej, że wkładasz sobie przedmioty do czegoś takiego i ci samo mięso tam gnije, powiedzmy, 2 razy szybciej czy coś. To by było spoczko do farmienia właśnie tego typu rzeczy. Dobra, czas trochę tego pozbierać. Na szczęście nie muszę zbierać całej tej flinta i stone'a na Spark Powder, bo to by było po prostu katastrofa. Dobra, zróbmy sobie strzały. Tego Barry'ego ja bym zabił, ale on, mi się zdaje, że on będzie za silny dla mnie na razie. A z Barrym to ja wolę nie ryzykować, bo to jest klasa trochę wyżej niż Sarko, on jest za szybki. 3,4%. Czyli 40 powinno mu starczyć. Ale jeszcze liczyć to, ile mu zgnije. Fajnie by było mu jakimś Prime'a dać. Ale ja nie mam takich rzeczy. Trochę średnio. Na pewno chcę mu dać narkotyki. To możemy sobie wziąć tutaj, wsadzić. To będzie więcej narkotyków. To możemy wywalić, ok. Chodźmy tam do niego. Wrzućmy mu te narkotyki. Niech on się tam powolutku robi. Później do niego zajrzę. No bo to będzie bardzo długo trwało, a jeżeli ja sobie tu będę tak siedział, to no za bardzo nic mi to nie da. Jak będę tu tak stał przy nim, bo widzicie, że on się oswaja, jakby chciał, a nie mógł. Więc dajmy mu po prostu to. A my w tym czasie pójdziemy sobie coś powybijać. Dajmy sobie trochę zdrowia. Zaraz i tak będziemy mogli na niego już siodło zacząć robić. Ale to jak na razie nie jest najważniejsze. Najważniejsze teraz jest zdobycie sporej ilości mięsa jeszcze przed tym, jak on się oswoi, to ja przynajmniej będę mógł coś porobić względnie pożytecznego. A i tak, i tak będę musiał to robić. Metal mi się tam przepala, więc z nim też nie będzie większego problemu teraz. Dobra, chodź no tu.
Dobra tam. Nie, kusza jest naprawdę jedną z najlepszych broni, jakie ja widziałem. Kusza jest piękna pod tym względem, że materiały na amunicję do niej są tak śmieszne. W sensie serio. 2 fibera, flint i 2 tecza na strzałę, która bije 95. To jest coś pięknego. Boję się trochę, że spotkam Kapro. No ja już, jak mówiłem, z Kapro ja się nie lubię bić. Kapro to jest stan umysłu dla mnie. Dobra, tu możemy sobie pójść. Tu jest Bronto. Z Bronto by było dużo mięsa, ale Bronto to jest też dużo strzał do wystrzelenia. Mógłbym tłuc te karbonemysy. Też jest jak najbardziej opcja. Ale to może nie teraz. Bo karbonemysy się fajnie tłucze, jak ma się jakąś dzidę taką fajną. A ja mam jedną dzidę. No dodatek te karbonemysy są w grupie i ja się po prostu długo biję. One są fajne, ale jak mam wybrać, czy strzelić dwa razy w takiego parazaura, czy się bawić z jakimiś tam karbonemysami, no to sorry, ja wolę parazaura. Robimy szybkie dinozaurobójstwo. Tą żabkę możemy w sumie zaatakować. Belzebufo też nie jest za ciężki, a da nam trochę tego mięsa. O. Nie jest za ciężki, a nie potrafię w niego trafić. To dwukrotnie. O! No ta, no bo on torpor jeszcze nakłada. To też warto pamiętać. Okej. No, on nie jest za silny, no ale to jest w dalszym ciągu 18 mięsa, tak? Lepiej mieć niż nie. Czy tam jest bezpiecznie? Tak, tam jest całkiem bezpiecznie, a tu jest dużo dilo. A dilusie to jest też chwila. Bo większość powinna padać na strzała, to ponad 120 level na 2. Oj. Tak. O, ten na przykład padnie dopiero na 3 strzały. I miał naprawdę sporo hapsa.
Dobra, mięso zbierane. I tak widzicie, i na tym polega w skrócie gameplay. Dobra, tu jest jeszcze jakiś parazaur, bo też zabijemy i możemy się powoli cofać. Jak on tam wygląda? On jeszcze spoczko jest z tym torporem. Wody nie mam. W ogóle nie zwróciłem na to uwagi. Chodź tu. Jup. Tyfy? A, to nieźle. Ja w ogóle w dalszym ciągu czekam, aż żółtooka traszka nagra odcinek w końcu z tego Rexa. Bo miał się za to wziąć i się za to jeszcze nie wziął, z tego co wiem. Więc czekam, czekam. Dobra, mamy 35 poziom i na tym poziomie jest siodło na Sarkusia. 20 cementu. Skąd ja wezmę 20 cementu? Znaczy, wiem skąd. Ale wolałbym tego uniknąć. Bo mi się nie chce. Będę musiał teraz. Uwaga, uwaga, 20 cementu to jest 160 bodajże. 160, nie, to jest 80 keratyny. Ja keratynę mam w domu. Tego jestem pewien. Ale jestem również pewien, że jest jej za mało. Więc będę musiał iść teraz robić ludobójstwa masowe na ludności żółwi. Jak miał być? Żeby zdobyć keratynę, bo no, robi się albo z keratyny, albo z chityny. Chityny nie mam, więc no, jestem zmuszony na keratynę. No i będę musiał zabijać te żółwiki. I jak zabiję dużą ilość żółwików, to będę miał dopiero na to siodło. No ale z drugiej strony też będę miał trochę mięsa z tego. Też nie powinienem za bardzo narzekać. Tylko że będę to musiał robić siekierką, zbierać te żółwie, więc lepiej jak pójdę sobie najpierw zrobić lepszą siekierę. I to już raczej się tym zajmę w następnym odcinku. Teraz sobie wrócimy do bazy, ogarniemy te wszystkie formalne rzeczy i będziemy mogli sobie kończyć ten odcinek. Bo tu już więcej do roboty raczej nam nie zostało dzisiaj. A też nie chcę, żeby one były za długie, bo to też nie o to chodzi.
Tutaj przystępny do oglądania. Tam jest ten Sarkuś. To jest kit, tam jest jeszcze Belzebufo. Belzebufo ogólnie jest dość przyjemny też do chodzenia i tak dalej, no ale no jakby Belzebufo. Jezus Maria, nie trafiłem w dobro. Ktoś mi powie, że ja mam aima dobrego. Nie wiem, w której grze. Jup. No i jeszcze będę musiał tym pięknym parazaurem połazić. Albo trajko swojej. No ale i tak, i tak będę musiał czymś połazić, żeby te jagódki porobić. Dobra, teraz robimy sobie tak. I robimy sobie taki piękny sposób. Nie no, tu trochę inaczej zrobić, wiem. Ale już będąc szczerym, za bardzo mi się nie chce. Ok. Al, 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 al. Ok, nawet jeszcze trochę mi zostało, bo już nie ma miejsca tyle. To dobrze, to będę miał dużą ilość. Zostawmy sobie to, weźmy sobie metal. Metal sobie tu włóżmy, 50 metalu, to jest strasznie dużo. Robimy sobie to, robimy sobie to. I możemy powoli myśleć. To można wywalić. To można wywalić. Możemy powoli myśleć nad Flak Armorem. Ale to już w następnych odcinkach, bo jak na razie ja się z wami żegnam. Był z wami Bober. Był z wami Tek Parazaur. Tamten Sarko, który cały czas się oswaja. I cóż, do następnego odcinka z tej pięknej serii. Ciao.